Witam, nazywam się Julia i w tych filmikach, które od dzisiaj będę nagrywać i będę wrzucać na YouTube'a, będę śpiewać. Chcę się Wam pokazać i chciałabym też znać Waszą opinię, czy Wam się podoba po prostu, jak śpiewam. I w dzisiejszym filmiku zaśpiewam Wam kawałek piosenki pod tytułem Czas nas uczy pogody. Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Tak od lat. Dziękuję za wysłuchanie i dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało, a może łapkę w górę, czy Wam się podobało. Dziękuję bardzo. Do następnego filmiku.